Dzień dobry, dzień dobry kochane ryby, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 1 do 10 listopada 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją i wskazówką dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza i tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeśli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnego dnia. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie po prostu ten czas przeliczyć na polską strefę czasową. Ja z kolei dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście. I oczywiście osoby, które oglądają mój kanał, zachęcam do subskrypcji i nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Przypominam też również o Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów, czyli udostępniajcie, żeby było jak najwięcej wyświetleń, lajkujcie, komentujcie i no po prostu w zamian za to, że ja nagrywam te horoskopy, oczekuję Waszej aktywności. No to co? Przechodzimy do sedna sprawy. Ryby od 1 do 10 listopada 2021. Patrzymy, co tutaj w finansach u Was, moje kochane. Jakiś nowy początek, nowe działania, nowe pomysły, które się będą dosyć szybko realizowały. <clears throat> Dzięki temu Wy, ryby, będziecie po prostu nabierać siły. Tworzycie coś swojego. <clears throat> Nie wiem, czy to też chodzi o budowę domu, czy jakiś zupełnie nowy projekt, jeśli chodzi o pracę. Niemniej, no tutaj jest w Was wielka siła. To jest Wasz czas, drogie ryby. Wykorzystajcie tą dekadę miesiąca. Mnóstwo pomysłów, mnóstwo takich rzeczy do zrealizowania i które będziecie działać po prostu, tak? Że to będzie widać tego efekty i dzięki temu też będziecie czuły się ważne. Zwracajcie też uwagę na równowagę, tak? W dawaniu i braniu, tu, żeby nie było jakiejś też manipulacji. Niemniej dociągniemy karty, o co tutaj chodzi. Słuchajcie, te odgłosy to są mój kot po prostu. Ale słuchajcie, dużo jest też ognia, tak? No tu też dobrze, że jest ta woda, no to są marzenia, tak? Które będziecie realizować. Bardzo fajnie.
Dużo analizy, przeanalizujcie, być może będziecie musieli o coś zawalczyć, może tu chodzi o dokumenty, biurokrację, tak, tak to postrzegam. Albo też będziecie walczyć ze swoimi myślami, tak, ze swoimi myślami, czy wam to się uda, ale uda się, uwierzcie w to, uda się. Także tutaj jak najbardziej słuchajcie swojej intuicji i działajcie. Macie ogromną intuicję. Także być może ten w waszym znaku teraz chyba jest Neptun, tak? I on może wam tutaj sprzyjać, tak? Także tutaj po prostu jak najbardziej działajcie, działajcie, by zrealizować te marzenia, tak? Więc tutaj będzie ok. Także postawcie na siebie, drogie ryby, postawcie na siebie, że możecie coś stworzyć swojego własnego i pięknego. No dobra, zobaczymy teraz, co w uczuciach dla ryby. Uczucia od 1 do 10 listopada 2021. Uczucia. Uczucia ryby. Listopad 2021 od 1 do 10. Dokonywanie wyboru. Myślenie o uczuciach. Tutaj jest też romans. Będziecie się zastanawiać, czy to tylko romans, czy to coś więcej. Słuchajcie, bez względu na to, co to się będzie działo, to to jest wasze przeznaczenie, tak? Czy nawet jeżeli to będzie romans. Nie poddawajcie się, może to być trudna energia, trudna sytuacja. Niemniej no karty mówią, żeby się nie poddawać. No i dociągamy dalej, zobaczymy, co tu będzie. Zwróćcie uwagę, ryby, czy nie za dużo bujacie w obłokach, tak? Bo tutaj prawdopodobnie jest trójkąt, tak? Tu jest osoba trzecia, albo wy, mając związek, weszłyście w romans, tak? Jest bardzo ogniście, bardzo gorąco. Albo no, wasz partner mógł się wdać tutaj w romans, tak? I <clears throat> teraz możecie się po prostu czuć samotne, tak? Bo teraz mogła też energia opaść i po prostu będziecie rozważać, czy być z tą osobą, czy być samemu. Dużo analizy, dużo myślenia, Zastanawiania się, też dużo komunikacji. Niektóre osoby nawet mogą podejmować decyzję o jakimś wyjeździe, tak? Bo czują się samotnie, może mogą podejrzewać też, że gdzieś jest związek jeszcze drugi, tak? Tutaj też no, dużo blokad w waszym umyśle, tak? I to powoduje no, takie stany depresyjne, też takie blokady. Więc tu musicie myśleć pozytywnie. Niemniej, jeżeli będzie tak, że no, ryby postanowią być w samotności albo tak się zadzieje, to ta samotność tak jakby <clears throat> jest Wam potrzebna. Ona da Wam tutaj wiele przemyśleń, ale również takiego wzrostu duchowego, takiej ogromnej przemiany. Więc <clears throat> dzięki temu być może zrozumiecie, bo tu jest też ten paź kielichów, że musicie najpierw pokochać samych siebie, że tu musi się coś zmienić, jakaś musi być przemiana, bo tak dalej być nie może. Więc tu postawcie ryby na siebie, to powtarzam, tak jak i w pracy, tak jak i w uczuciach. Tu jeżeli ktoś się pojawi, nie angażujcie się mocno emocjonalnie, bo no, możecie sobie zrobić krzywdę, tak? Czyli tutaj ewidentnie romans, a jeżeli ten romans się skończył, to po prostu postawcie na siebie, dajcie sobie miłość taką poprzez zatroskanie się o ciało, o duszę, medytację, postarajcie się poczytać książki, fajnie spędzać czas, posłuchać dobrej muzyki. To, co potrzebujecie. Ja wiem, że każdy też potrzebuje tej bliskości drugiej osoby, no ale często jest tak, że właśnie rodzice nam nie dali tej odpowiedniej ilości miłości i czujemy się zagubieni, tak? Więc tutaj po prostu trochę trzeba czasem być egoistą, wyznaczać granice, żeby nie pozwolić, by ta druga osoba naruszyła nasze jestestwo. No dobra, zobaczmy, co tutaj w energiach ogólnych i zdrowiu dla ryb. No właśnie, są te tajemnice, czyli coś tutaj nie do końca jest szczere, ukrywane. Być może też podejmiecie decyzję o nauce, właśnie o jakimś kursie. Bardzo dobrze to Wam by zrobiło i będziecie składać papiery. Być może jakieś papiery urzędowe tutaj Was męczą i tu, ale ogarniecie to, także tutaj wszystko uda się załatwić pozytywnie, bo jest słoneczko, więc nie musicie się zamartwiać. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, no to zwróćcie uwagę na oczy, na oświetlenie. Mogą się pojawić alergie, problemy skórne, tak? Zwróćcie uwagę też na poziom cukru. No i splot słoneczny, czyli tutaj, słuchajcie, serduszko, tak? Krążenie.
Co niektóre osoby mogą wyjechać do sanatorium, do szpitala lub no, uczyć się też, tak? Także tutaj takie, no jeżeli czujecie się nie najlepiej, no to też warto może pójść na kontrolne badania do szpitala czy do kliniki, tak, by skontrolować się, sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. No dobrze, kochane ryby, już patrzymy na kartę rady. Karta rady dla ryb. Karta rady dla ryb. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Czyli nie musisz się ze wszystkimi zgadzać. Możesz mieć swoje zdanie, tak? Także tutaj oczekiwanie. No, czasami oczekiwanie może nas rozczarować, także lepiej żyć bez oczekiwań, ale można mieć nadzieję też również, tak? No zobaczmy teraz drugą kartę rady, właśnie mi wypadła. Bądź kreatywny, czyli skup się na sobie, na swoich marzeniach i kreuj, tak? Wysyłaj tą pozytywną energię, a wszystko się odmieni. Moi kochani, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, z kim film rezonuje. Wiem, że to nie będzie rezonować ze wszystkimi. I udostępniajcie, bądźcie aktywni, bo od tego zależy kolejność filmów. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały kanału, gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A póki co ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanej dekady, miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, wszystkiego to, co najlepsze, zdrówka, tego duchowego, fizycznego, psychicznego i ściskam Was. Pa! Buziole, pa, pa, do następnego razu.